Witam wszystkich widzów na moim kanale. Mówi do Was D J Tomasz trzydzieści dziewięć z tej strony. To będzie druga seria filmów pod tytułem Pogadajmy. Pierwszy odcinek na rok dwa tysiące czternasty. A dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać, pogadać ja i mój kolega Krystian, który siedzi obok mnie, jest moim gościem na dzisiejszym filmiku na temat filmów, które wolicie, czy nowości, czy stare filmy, które były, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu na kasetach V H S, czy nowoczesną technologię i filmy robione komputerowo. Mój kolega Krystian wam powie, jakie on lubi filmiki. Ja na razie już nic nie będę mówił. Przepraszam, teraz zacznie już opowiadać Krystian.
Chciałbym opowiedzieć o filmach starych. No stare filmy są fajne, eleganckie, z lat sześćdziesiątych, z lat siedemdziesiątych dobre filmy. Na przykład lubię stare filmy, dramaty, horrory, komedie. Są, hit jest bardzo dobry, polecam stare filmy. Nowości nie bardzo, nie bardzo z, z, wchodzą mi do gustu, a, a, a stare filmy polecam, bo są bardzo dobre, elegancko technika była, lepiej kiedyś były filmy robione, lepiej kręcone, lepsi byli w ogóle aktorzy, aktorzy i w ogóle w tym, w tym, w tym montażu filmowym.
Tak, zgadzam się. Aktorzy.
I lubię filmy po prostu z, z starej, z starego bitu.
Oczywiście ja się zgadzam z kolegą Krystianem. Lubię też filmy nowości oglądać, ale tam jest za dużo tej technologii, efektów specjalnych, a filmy nie mają właściwie nic fajnego do przekazania, nie mają żadnej fajnej treści, a stare filmy miały dobrą treść i też fajne efekty specjalne jak na tamte czasy, więc z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, z osiemdziesiątych, czy nawet z lat pięćdziesiątych. Niektóre filmy naprawdę są fajne, przebijają te nowości, które są w kinach, niby technologia komputera, filmy trzy D, a na przykład Pana Kleksa nie zrobią w nowej wersji, bo nie potrafią, a na przykład taki film Pan Kleks, stara wersja, jak ja byłem dzieckiem, oglądałem wszystkie odcinki Akademię, Podróże i Kleks w kosmosie. No jest to po prostu kultowy film dziecięcy, młodzieżowy, oczywiście produkcji polsko-rosyjskiej i git majonez, no, moi kochani widzowie, no taka jest prawda, no. Niestety Krystian Kumpel ma rację, no, nie będę się z nim sprzeczał. Nowości też oglądam, oczywiście w kinie, czy w inny sposób, nie będę mówił w jaki, dobrze wiecie jak, no ale nieważne. E, moi kochani, no nie wiem, jeszcze może kolega Krystian chce coś powiedzieć.
Jeszcze, jeszcze chciałem dopowiedzieć, lubicie jeden pewny film, na przykład Seksmisja. To jest film opowiadający o życiu z, z samych, samych, samych kobiet.
Kobiet.
I teraz, no, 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 i nie było, i nie nakręcili nowej wersji.
Nie było mężczyzn, wyginęły jak dinozaury.
Nie ma takiej technologii, żeby nową wersję nakręcić. Era komputerów, a, a nie umiem nakręcić nowej wersji.
Tak jest.
Ja polecam, ja polecam stare filmy.
Miała być.
Tak jest, przepraszam, Krystian, że ci w, w zdanie weszłem, bo kiwałem głową. Ja kiedyś słyszałem w telewizji taką plotkę, że miała być druga część filmu pod tytułem Seksmisja i miał grać tam młody i stary Szturc, ci aktorzy, syn z ojcem, właśnie w drugiej części tej Seksmisji. No nie, to było z pięć lat temu, trzy lata temu, nie będę kłamał. A jakoś do dzisiaj Seksmisji dwa nie nagrali, kolego, ciągle dają Seksmisję jedynkę, no. Nie wiem, czy w ogóle dwójka kiedykolwiek powstanie, człowieku. Czekam i chyba się nie doczekam. Chyba będę starym dziadkiem o lasce albo w trumnie. I nagrałem dopiero opie drugą część tego filmu, no. No niestety, no. Taka jest polska rzeczywistość. Ale y, ci powiem, Krystianie, jedną rzecz, ziomku, że będzie nowa część filmu i nie uwierzysz jakiego. I będą ci sami aktorzy grać.
No, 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 no.
A ty ten film chyba oglądałeś i ci się podobno podobał. To był film polski. Pamiętasz film Młode Wilki? Albo Młode Wilki jedna, druga?
No, było coś takiego.
I teraz mają zrobić do kin w dwa tysiące czternastym roku. Już jest ten film produkowany, nagrywany. Tylko jeszcze nie jest w kinach, ale ma być, nie wiem którego miesiąca, w dwa tysiące czternastym roku. Młode Wilki, ale trójka.
A trójka, no ja.
I będą grać ci sami aktorzy, co grali w dwóch poprzednich wersjach tego filmu. A wiem to z programu Dzień Dobry T V N. I ci aktorzy byli w tym programie i mówili na serio, że ten film powstanie, ale nie mogli mówić wszystkiego na temat tego filmu, bo po prostu nie pozwolili reżyser, producenci i tak dalej. No, ale powiedzieli, że taki film powstanie, że powstaje, ale kiedy on będzie w kinie? I don't know.
Jeden, jeden, jeden film, który się udało z nowości nakręcić, to dwa tysiące dwunasty. Dobry film, dobry, dobry reżyser, naprawdę dobry film.
<clears throat> Katastroficzny. Polecamy.
To się udało nakręcić dobry film.
Tak jest. Ja się z ziomkiem Krystianem, z moim kolegą, oczywiście moi kochani widzowie, zgadzam. Ja wolę stare filmy, chociaż nowości też oglądam, aby być po prostu na bieżąco, żeby wi- wiadomo było, co się dzieje w kinie i nie tylko z tymi nowymi filmami, ale stare filmy są też niektóre, co ja oglądał kolega Krystian czy ja na V H S-ach, bardzo ciekawe, bardzo dobre dramaty, horrory, filmy akcji, thrillery. Polecamy i dziękujemy za wysłanie tego filmiku. Łapka do góry, łapka w dół, jak się podoba, a jak nie. No i oczywiście komentarzyki pod ten film prosimy. I zapraszamy do kolejnych filmików.
Halo!
Cześć wszystkim widzom kochanym, a szczególnie płci pięknej.
No.
Jeśli jest to jakaś fajna, ładna dziewczyna, to niech da nam namiary, a my z kolegą Krystianem oczywiście nagramy z nią ładny filmik.
Ha, dobra, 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 dobra.
Na YouTube oczywiście. Bez podtekstów seksualnych, kochani. Pa!
To byłem tylko ja, D J Tomasz.
No.
Dobra, koniec wygłupiania się. Na razie. Pa, pa, moi fani. No, pa. I fani mojego kolegi Krystiana, tak? No.
O.
Pokój z wami. Niech szmoc będzie z wami. Pa.